Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Now, there's a couple of scriptures that we're very familiar with.
Kilka fragmentów Pisma dobrze znamy.
Romans eight thirty-one says, if God be for us, who can be against us?
List do Rzymian. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
If God is on my side, whom shall I fear?
Skoro Bóg jest po mojej stronie, kogo mam się bać?
Boy, when you quote that scripture, everybody claps.
Gdy to cytujesz, wszyscy klaszczą. Tak.
We like to sing songs about it.
Lubimy o tym śpiewać.
But can we <laughs> think about that a minute?
Ale czy możesz się nad tym zastanowić?
If God
Jeżeli Bóg jest ze mną,
be for me, we're not talking about some ordinary person.
nie mówimy o zwykłej osobie.
If God be for me,
Jeżeli Bóg jest ze mną, kto
who can be against me that could possibly make any difference at all?
może być przeciwko mnie, kto mógłby mi zaszkodzić?
You know, there's not a lot of reasons that God gives in the Bible for why we should not live in fear.
Biblia podaje tylko jeden powód, dla którego nie musisz żyć w lęku.
Do you know that?
Wiesz o tym? Nie znajdziesz dwudziestu powodów, żeby się nie bać.
You can't go and find twenty reasons why we're not supposed to fear. There's basically one.
Jest jeden.
Fear not, for I am with you.
Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. To wszystko.
That's it.
Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą.
Fear not, for I am with you. I'm for you. I love you.
Jestem z tobą, kocham cię. Jest tylko kilka.
There's only a few. Well, I can't help it.
Nic nie poradzę, po prostu się boję.
I just feel afraid. Well, see, that's the thing you have to understand.
Powinieneś coś zrozumieć.
You can feel afraid and still not be afraid.
Możesz czuć lęk, ale nie lękać się.
Do you get that?
Rozumiesz?
Oh, if you can get that, it'll change your life.
Gdy to zrozumiesz, zmienisz swoje życie.
You can feel afraid and still not be afraid.
Możesz czuć lęk, ale nie lękasz się, bo uczucia dotyczą naszej cielesnej sfery, a nie nowonarodzonego ducha.
Because what we feel is in our flesh. Who we are comes out of our born-again spirit. And God says, I have not given you a spirit of fear,
A Bóg mówi, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia.
but of power and love and a sound mind.
Nie będę się bać.
I will not fear. And some of you possibly have let fear rule you your whole life, and you've made excuses for it.
Niektórzy z was pozwolili, by lęk rządził waszym życiem i używacie wymówek. Jestem zbyt nieśmiały,
Well, I'm just shy. It's just my personality.
mam taką osobowość.
No, it's the devil.
Nie, to diabeł,
And he's trying to ruin the plan that God has for your life.
który próbuje zniszczyć Boży plan na twoje życie.
And if God says, fear not, then you can live without letting fear control you.
A skoro Bóg mówi nie lękaj się, to możesz żyć bez obaw, że lęk będzie cię kontrolował.
I don't care what your personality is or how shy you are.
Nieważne, jaką masz osobowość, ani czy jesteś nieśmiały, nie musisz żyć w lęku.
You do not have to live in fear. Amen?
Nie musisz się bać niczego, ani nikogo.
You don't have to fear anything or anyone. Psalm one eighteen, the Lord is on my side.
Psalm sto osiemnaście. Pan jest ze mną.
I will not fear.
Nie lękam się.
If God be for me, who can be against me?
Skoro Bóg jest ze mną, któż może być przeciwko mnie?
Knowing that God loves you has a lot to do with living a life that's fear-free.
Świadomość, że Bóg cię kocha, ma wiele wspólnego z życiem bez lęku.
Matter of fact, I can pretty much venture to say that until you have not just head knowledge about the love of God, but a real revelation that God loves you, you're not gonna be able to deal with the fears that will
Mogę śmiało powiedzieć, że dopóki nie zdobędziesz nie wiedzy, lecz prawdziwego objawienia, że Bóg cię kocha, nie będziesz w stanie poradzić sobie z lękiem, który pojawi się w twoim życiu.
come into your life.
Tak było ze mną.
That was certainly the case with me.
To zdumiewające, że rzucamy po kościele słowem miłość i to takie żałosne, że tyle mówimy o miłości, a tak mało o niej wiemy.
And it's amazing we throw the word love around in church, and it's just really almost pathetic how much we talk about love and how little of it we really know anything about.
Prawdę mówiąc, słowo chrześcijaństwo i miłość, jeżeli sprawdzisz, jeśli sprawdzisz
Matter of fact, the word Christianity and love, if you look up, if you look up, look it up in the Greek dictionary, they're, that's just what Christians are supposed to do.
znaczenie tych słów w greckim słowniku, to jest coś, co chrześcijanie powinni robić.
You know, that's just, you love.
Po prostu kochać. Kochać Boga, bo On pierwszy cię umiłował, przyjąłeś Jego miłość.
You love God because He first loved you. You receive His love. You love yourself in a balanced way.
Kochać siebie w zrównoważony sposób, kochać innych ludzi.
You love other people. That's what we do.
Właśnie to mamy robić, kochać.
We love. That should be the main theme of our life.
Miłość powinna być osią naszego życia.
Getting our own way and getting everything we want should not be the main theme of our life.
Nie powinna się kręcić wokół upierania się przy swoim i zabiegania o wszystko, czego chcesz.
Love should be the main theme of our life.
Miłość powinna być osią naszego życia.
Verse sixteen, First John four sixteen.
Pierwszy list Jana cztery szesnaście. W piśmie są wersety, które bardzo zmieniły moje życie.
There's a handful of scriptures in the Bible that I can say have been very life-changing to me, and I love all of the Word, but there's a few that I could pull out and say, man, this was like a major life-changing thing in my life.
Uwielbiam całe Słowo Boże, ale jest kilka fragmentów, które całkowicie zmieniły moje życie.
And this, this scripture is one of them.
Ten werset jest jednym z nich.
We know, understand, recognize, and are conscious of,
Znamy, rozumiemy, rozpoznajemy, jesteśmy świadomi, dzięki obserwacji i doświadczeniu, to wiele słów, ale chcę, żebyś zwrócił na nie uwagę.
by observation and by experience, a lot of words there, but I want you to hold on to them. And we believe, adhere to, put faith in, and rely on the love that God cherishes for us.
I wierzymy, trzymamy się wiary i opieramy się na niej, miłości, jaką Bóg żywi do nas.
Now, what does it really say?
Co tak naprawdę mówi Jan? Mówi, że aby naprawdę poznać miłość Boga, musimy jej doświadczyć.
He's saying that in order to really know the love of God, we need to experience it for ourselves. The Apostle Paul talked about that also in Ephesians chapter three.
Apostoł Paweł też o tym mówił w liście do Efezjan w rozdziale trzecim.
He said that you may know the height, the depth, the length, and the breadth of the love that God has for you, and that you might experience it
Powiedział, żebyśmy poznali, czym jest szerokość, długość, wysokość i głębokość i doświadczyli
for yourself.
miłości Chrystusa.
And he said, we need to observe it.
Jan powiedział, musisz ją zobaczyć.
He said we get to know this love by observation and by
Znamy ją dzięki obserwacji i doświadczeniu.
Now, I would like to challenge you to take a little notebook.
Mam dla ciebie wyzwanie. Weź notes.
The Bible actually talks about a book of remembrance
W Biblii czytamy o Księdze Pamięci, którą trzyma Bóg.
that God keeps. And I think sometimes we need to keep one too, where we just jot down little special things that God does for us.
I myślę, że też powinniśmy taką mieć, by opisywać te szczególne rzeczy, które Bóg dla nas robi. Bo zbyt często myślimy o tym, czego Bóg dla nas nie robi.
Because so often all we think about is what God doesn't do for us.
I mówię ci, nie ma na tej sali ani jednej osoby, w życiu której Bóg by się nie objawiał.
And I tell you, there's not a person in this room that God is probably not just showing out in your life. And yet you miss most of it because you're unconscious.
Ale możesz to przegapić, jeśli jesteś nieświadomy. On mówi, musimy być świadomi miłości Boga.
He says we need to be conscious and aware of the love of God. For example, this morning, and I've learned to do this over the years, and it's just, it's just a beautiful thing.
Dziś rano myślałam o tym, jakie to piękne. Ta świadomość niezmiernie mi pomaga.
It just has helped me more than I even know how to say. My husband came to me this morning, and Dave's a very kind man, and he get, you know, he, he compliments me on a pretty regular basis.
Rano przyszedł do mnie mąż, a Dave jest bardzo dobrym człowiekiem i wiesz, regularnie mnie komplementuje. Dziś rano przyszedł do mnie, przytulił i powiedział, w telewizji było twoje świadectwo.
But this morning he came to me and he put his arms around me and he said, your, your testimony was on television this morning.
I dodał, chcę ci powiedzieć, jak bardzo jestem z ciebie dumny.
And he said, I just want to tell you how proud I am of you,
Jaki to zaszczyt być twoim mężem i jak bardzo cię kocham.
how honored I am to be married to you, and how much I love you. Put his arms around me and hugged me, and he said, I think you're very special.
Objął mnie, przytulił i powiedział, jesteś wyjątkowa.
Now, see, that was, that was great that God did that, and I really, that Dave did that, and I really appreciated Dave doing it, but I also knew that it was more than Dave.
Wspaniałe, że Bóg to zrobił. Zrobił to Dave i bardzo go doceniam, ale wiem, że to coś więcej niż miłość Dave'a. Wiedziałam, że to Bóg okazuje mi miłość przez Dave'a.
I knew that God was loving me through Dave. I knew that part of that was God getting me ready to come
Wiedziałam, że po części Bóg przygotował mnie do przyjazdu i usługiwania ci, bo wczoraj miałam wyjątkowo trudny dzień.
and minister to you, because I had an especially difficult day yesterday dealing with some stuff that I won't get into, but was especially hard.
Zajmowałam się czymś, o czym nie będę opowiadać, ale to były trudne chwile. Bóg chce, żebyś zaczął zwracać uwagę na to, jak bardzo cię kocha i dostrzegał każdą malutką, małą, drobną, a nawet pozornie nieistotną rzecz, którą dla ciebie robi.
God wants you to start paying attention to how much he loves you. And for every little, teeny, tiny, even seemingly insignificant thing that he does for you. If God gets me a good parking place, I thank him.
Gdy Bóg daje mi dobre miejsce parkingowe, dziękuję Mu. W ten sposób uczysz się, czym jest bliska relacja z Bogiem.
This is how you learn to have an intimate relationship with God. You pay attention to what God is doing in your life.
Zwracaj uwagę na to, co Bóg robi w twoim życiu.
When you go to a store and you didn't even know they had a coupon, and you're trying to buy something, the clerk says, oh, do you have the coupon out of the paper?
Gdy idziesz do sklepu bez bonu rabatowego, kupujesz coś, a sprzedawca cię pyta, czy ma pani bon? A ty odpowiadasz, nie, nie wiedziałam, że można dostać bon.
And you say, no, I didn't even know there was a coupon.
A on wyciąga jeden spod lady i wręcza ci i dostajesz dwudziestoprocentowy rabat.
And she pulls one out from under the counter and gives you a coupon to get twenty percent off. That's God loving you.
To Bóg okazuje ci miłość. Niewierzący powiedziałby, to przypadek, ale ja w to nie wierzę.
Now, I know the world would say, well, that's coincidence.
Wierzę, że Bóg okazuje miłość.
But I don't believe that. I believe it's God loving you. How many of you think that we pay more attention to what God doesn't do than we pay to what God does do?
Jak sądzisz, czy zwracasz większą uwagę na to, czego Bóg nie robi, niż na to, co robi?
Amen? People want to know
Ludzie chcą wiedzieć,
that God loves them.
że Bóg ich kocha.
Because verse eighteen says, perfect love casteth out fear.
Ponieważ werset osiemnasty mówi, doskonała miłość usuwa lęk, bo lęk przynosi udrękę.
For fear hath torment. But when you know that the perfect one loves you perfectly, completely, totally, and unconditionally.
Kiedy wiesz, że doskonały Bóg kocha cię doskonałą, kompletną, bezwarunkową miłością.
Yes, I said perfectly, completely, totally, and unconditionally.
Tak, powiedziałam doskonałą, kompletną i bezwarunkową.
And yes, I'm talking to you.
I tak mówię do ciebie i do każdej osoby przed telewizorem.
And I'm talking to every one of you watching by T V. God loves everybody, but He loves you, and you need to take it personally.
Bóg kocha każdego, w tym ciebie, więc potraktuj to osobiście. Co to znaczy? To znaczy, że Bóg jest z tobą, jest dla ciebie i ma dobry plan na twoje życie.
And what does that mean? That means that God is with you, and He's for you, and He's got a good plan for your life, and you don't have to live in fear.
I nie musisz żyć w lęku, nie musisz bać się przeszłości.
You don't have to be afraid of the past, afraid of the future, afraid of loneliness, afraid of lack,
Nie musisz bać się przeszłości, przyszłości, samotności, niedostatku. Bo lęk przynosi udrękę.
because fear hath torment. And God has not called us to be tormented.
A Bóg nie powołał nas do udręki.
Now, we're gonna read verse sixteen again because I think you'll get it a little better now.
Ponownie przeczytamy werset szesnasty. Teraz lepiej go zrozumiesz.
We know, we understand, we recognize, and we're conscious of.
Znamy, rozumiemy, rozpoznajemy, jesteśmy świadomi.
See, don't be unconscious of the love of God.
Nie bądź nieświadomy Bożej miłości. Bądź jej świadom przez cały czas.
Be conscious of it all day long.
Boże, dziękuję, że mnie kochasz w tej konkretnej sytuacji.
Oh, God, thank you for loving me in that situation. Thank you, God, for that favor.
Dziękuję, Boże, za tę przysługę. Dziękuję.
Thank you. Every compliment you get, you need to thank God for it.
Za każdy komplement dziękuj Bogu.
Every single time that somebody gives you any kind of a compliment, you ought to thank God for it.
Za każdym razem, gdy ktoś cię komplementuje, podziękuj za to Bogu. Dziękuj za każdą małą rzecz, a im bardziej będziesz wdzięczny, tym więcej dla ciebie zrobi.
Thank God for every little thing that He does, and the more grateful you get, the more God will do.
Skoro narzekasz na to, co dostajesz, to dlaczego Bóg miałby dać ci coś innego, na co będziesz narzekać?
If you're already complaining about what you got, why should God give you something else to complain about? Just thought I'd throw that in there.
Pomyślałam, że to dorzucę.
I tell you, I sure love the Word,
Uwielbiam Słowo Boże
how it sets people free.
i to, jak uwalnia ludzi.
You know, there are people that just hearing tonight
Są ludzie, którzy powinni dziś usłyszeć, że Bóg ich kocha,
that God loves them is gonna change their life.
bo to zmieni ich życie. Bo przecież czy nie wszyscy tego chcemy?
Because after all, isn't that what everybody wants? Love and acceptance.
Miłości i akceptacji? Chcesz być akceptowany taki, jaki jesteś i kochany taki, jaki jesteś.
We want to be accepted the way we are and loved where we're at.
Chcemy kogoś, kto z nami zostanie i pomoże przejść nam całą drogę do końca.
We want somebody that'll stick with us and help us go all the way through to the end.
I uwierz,
And believe We know, understand, recognize, and are conscious of by observation and by experience and believe, adhere to, and put faith in and rely on the love that God has for us.
Znamy, rozumiemy, rozpoznajemy, jesteśmy świadomi dzięki obserwacji i doświadczeniu i wierzymy, trzymamy się wiary i opieramy się na niej, miłości, jaką Bóg żywi do nas.
God is love. Not something he does, turns on and off.
Bóg jest miłością.
It's who he is. And he who dwells and continues in love dwells and continues in God, and God dwells and continues in him.
On nie włącza i nie wyłącza miłości, On nią jest. Kto żyje i trwa w miłości, żyje i trwa w Bogu, a Bóg mieszka i trwa w nim.
Now, let's back up for a minute to verse twelve.
Wróćmy na chwilę do wersetu dwunastego.
There's another scripture that was very, very, very life-changing to me.
Jeszcze jeden werset bardzo, bardzo zmienił moje życie.
You know, we all want to be in the presence of God.
Wszyscy chcemy trwać w obecności Boga. Uwielbiamy to uczucie wynikające z trwania w Bożej obecności.
We love that, that sensing, that feeling of being in God's presence.
I przeczytałam wiele książek o Bożej obecności i o życiu w Bożej obecności i trwaniu w Bożej obecności.
And I read many books about the presence of God and living in the presence of God and dwelling in the presence of God. But sometimes we can almost get a little bit overly spiritual.
Czasami stajemy się trochę zbyt uduchowieni.
And we just get this, ooh.
Czujesz Go? Czy On tu jest?
And I came across this one morning, and this settled it for me.
Dziś rano przeczytałam te słowa. Żaden człowiek jeszcze nigdy nie widział Boga.
No man has at any time yet seen God. But if we love one another, God abides.
Ale jeżeli kochamy się wzajemnie, Bóg trwa w nas.
So where is God?
Więc gdzie jest Bóg?
God is in love, because he is love.
Bóg jest w miłości, bo On sam jest miłością.
And all love starts with God.
I cała miłość zaczyna się od Boga.
There is no love, no real love without God.
Nie ma miłości, prawdziwej miłości bez Boga.
There can be a gooey romantic feeling, but not real love.
Może być ckliwe, romantyczne uczucie, ale nieprawdziwa miłość. Bóg jest miłością.
God is love. And God loves us, and he wants us to love ourselves, and he wants us to love him, and he wants us to love other people.
Bóg nas kocha i chce, żebyśmy kochali samych siebie i byśmy Jego kochali i kochali innych ludzi. W Biblii czytamy, że powinniśmy nauczyć się żyć, mieszkać i trwać w tej miłości.
And the Bible says that we should learn to live and dwell and remain in that love.
Wiem, że nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, więc myślimy, co?
I know this is not something we normally major in, so we're kind of like,
Działyby się niesamowite rzeczy, gdybyś każdy dzień zaczynał od słów: dziękuję Ci, Boże, za to, że mnie kochasz.
it'd be amazing what would happen if you just start getting up every day saying, thank you, God, for loving me. I love you.
Kocham Cię.
I love myself.
Kocham siebie.
Now, I'm not talking about a selfish, self-centered go.
Nie mówię o egoizmie i egocentryzmie, lecz o kochaniu siebie za to, kim Bóg cię stworzył.
I'm talking about like loving the who that you are, that God has created you to be. If we really knew that God loved us unconditionally,
Gdybyś naprawdę wiedział, że Bóg kocha cię bezwarunkowo,
oh my gosh, things would change so differently.
o Boże, wszystko by się tak bardzo zmieniło.
Worry would leave. Anxiety would leave.
Odeszłyby zmartwienia, niepokój, stres, lęk, niepewność.
Stress would go. Fear would go. Insecurity would go.
Tak wiele problemów rozwiązuje świadomość Bożej miłości.
So many things are solved by knowing the love of God. Now, let's look
Pomyślmy chwilę nad uczniem Jezusa Janem.
at the disciple John for a moment.
Ten człowiek miał tak
This guy had an attitude that is absolutely amazing.
niesamowitą postawę.
John, of course, wrote the book of John.
Jan oczywiście napisał Ewangelię Jana.
And in the book of John, there are five times
W tej Ewangelii Jan pięć razy
that John refers to himself as the disciple whom Jesus loved.
mówi o samym sobie jako o uczniu, którego umiłował Jezus.
Now, I just have got a feeling that that grated on the other disciples because he said it even to them.
Odnoszę wrażenie, że to mogło zdenerwować innych uczniów, bo Jan powiedział to nawet im. Jestem uczniem, którego Jezus umiłował.
I'm the disciple whom Jesus loves. We're gonna look at the references.
Zerknijmy do źródeł, chcę, żebyście to zobaczyli.
I want you to see this. Let's start in John thirteen twenty-three.
Zaczniemy od Ewangelii Jana trzynaście dwadzieścia trzy, ponieważ niesie nam przesłanie.
'Cause I tell you, there's a message in this. You go look at yourself in the mirror tomorrow morning and say, God loves me.
Popatrz na siebie w lustrze rano i powiedz: Bóg mnie kocha.
See what it does for your day.
Zobacz, jak to wpłynie na twój dzień.
Instead of waking up thinking about rehearsing with the devil everything you did wrong your whole life and what a rotten no good you are and all the guilt and the condemnation.
Zamiast po przebudzeniu powtarzać za diabłem słowa, jak wiele złego zrobiłeś w życiu, jak jesteś zepsuty, zły i potępiony.
Come on now.
Rozumiesz? Powiedz, Bóg mnie kocha i jestem sprawiedliwością Bożą w Chrystusie.
You say, God loves me and I'm the righteousness of God in Christ. God's got a good plan for my life and I'm expecting something good to happen to me today.
Bóg ma dobry plan na moje życie i spodziewam się, że dziś spotka mnie coś dobrego.
Woo!
I powtarzaj to, powtarzaj, powtarzaj, aż diabeł dostanie załamania nerwowego.
You don't just do it once. You keep it up and keep it up and keep it up and keep it up and keep it up till you give the devil a breakdown.
Powinieneś być takim chrześcijaninem, który kładąc rano stopy na podłodze sprawia, że diabeł w piekle chowa się do kąta i krzyczy: on znów wstał.
You need to be the kind of Christian when you put your feet on the floor in the morning, every devil in hell crawls back into their hole and screams, they're out of bed again.
Ewangelia Jana trzynaście, dwadzieścia trzy.
John thirteen twenty-three. I mean, I really believe there is a great, great lesson in this.
Naprawdę wierzę, że kryje się tu wielka, ważna lekcja. Jeden z uczniów, ten, którego Jezus miłował,
One of his disciples whom Jesus loved, and John's writing the book,
Jan napisał tę Ewangelię,
and he's talking about himself,
mówi o sobie,
was reclining next to him on Jesus' bosom.
że spoczywał na jego piersi.
You know, John, he just hung out.
Jan się relaksował.
Jesus loves me, this I know.
Jezus mnie kocha, wiem to.
Ooh. Now, Peter, on the other hand, he was always talking about how much he loved God.
Z drugiej strony Piotr zawsze mówił, jak bardzo kocha Boga.
Come on now.
Tak, Panie, wiesz, jak Cię kocham.
Oh, yes, Lord, you know that I love you. Peter, do you love me? Yes, Lord, you know that I love you.
Piotrze, czy mnie kochasz? Tak, Panie, wiesz, jak Cię kocham. Gdy Jezus trzeci raz zapytał, Piotrze, czy mnie kochasz?
Third time Jesus said, Peter, do you love me?
Tak, Panie.
Yes, Lord. It said it, it, it bothered him that Jesus asked him three times the same thing.
Zaniepokoiło go to, że Jezus trzykrotnie spytał go o to samo.
Yes, Lord, you know that I love you.
Tak, Panie, wiesz, że Cię kocham. Tyle, że to Piotr wyparł się Jezusa.
Except Peter was the one that denied him.
Nie raz, lecz trzy razy.
Not once, three times.
Jan opisywał, jak bardzo Jezus go kochał i że nie mogli go zabić.
All John did was talk about how much Jesus loved him, and they couldn't kill him.
Żył dłużej niż pozostali uczniowie.
He lived longer than all the other disciples. I'm told that they tried to boil him in oil and couldn't even kill him.
Słyszałam, że cesarz chciał ugotować go w oleju, ale nawet wtedy nie mógł go zabić.
Let me tell you something.
Coś ci powiem.
It's great that you love God, but if you don't have a revelation on how much God loves you,
To wspaniałe, że kochasz Boga, ale jeśli nie miałeś objawienia, jak bardzo Bóg cię kocha, to nie masz żadnej mocy.
then you don't have no power. Don't let anything separate you from the love of God that's found in Christ Jesus.
Nie pozwól, by cokolwiek odłączyło cię od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie.
Nothing threatening, nothing impending, no sin that you've committed in your life.
Żadne niebezpieczeństwo, żadne utrapienie, żaden grzech, który popełniłeś w życiu.
Let nothing separate you from the love of God.
Nie pozwól, by cokolwiek odłączyło cię od miłości Boga, ani życie, ani śmierć, ani ucisk.
Neither life nor death nor things impending nor threatened. Nothing in all the world can ever separate me from the love of God which is found in Christ Jesus.
Nic nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie. Nie pozwól na to, słyszałeś?
Let nothing separate you. Did you hear what I said?
Nie pozwól, by twoje grzechy odłączyły cię od Bożej miłości.
Don't let your own sins separate you from the love of God. So she ran and went to Simon Peter and the other disciple whom Jesus tenderly loved,
Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono.
and said, they have taken away the Lord out of the tomb, and we don't know where they put him. John twenty-one, verse seven.
Ewangelia Jana dwadzieścia jeden, siedem.
Then the disciple whom Jesus loved.
Uczeń, którego Jezus miłował.
Can you imagine writing a book?
Możesz sobie wyobrazić,
I mean, what do you think would happen if I wrote a book and five times in that book referred to myself
jak piszesz książkę, co by się stało, gdybym w swojej książce pięć razy napisała o sobie? Joyce to uczennica, którą Jezus umiłował.
as Joyce, the disciple whom Jesus loved? I mean, I would be written up in every Christian magazine that I could possibly be written up in as some kind of a heretic and a prideful, fanatical, crazy woman.
Napisano by pewnie o tym w każdym chrześcijańskim magazynie i nazwano mnie heretyczką, pyszną, fanatyczną, szaloną kobietą.
And John keeps doing it over and over and over and over.
A Jan wciąż i wciąż to robił.
John was also the disciple who was asked to take care of Jesus' mother.
Jan to także uczeń, któremu Jezus oddał pod opiekę swoją matkę. Myślę, że jest w tym coś szczególnego.
I think there's something special in that too. He knew because of the loving relationship that he had with him that John would be good to his mom.
Wiedział, że z powodu pełnej miłości relacji z nim Jan będzie dobry dla jego mamy.
The disciple whom Jesus loved.
Uczeń, którego Jezus umiłował. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus umiłował, to jest Pan.
Then the disciple whom Jesus loved said to Peter, it's the Lord. Pretty amazing, don't you think?
Niesamowite, nie sądzisz? Niech każdy powie, Bóg mnie kocha.
Everybody say, God loves me.
Teraz powiedz to trochę inaczej.
Now I want you to say it a little different. Say, God loves me.
Bóg kocha mnie.
Perfect love casts out fear.
Doskonała miłość usuwa lęk. Bóg jest miłością, ma dobry plan na twoje życie.
God is love. He has a good plan for your life. You don't have to live in fear.
Nie musisz żyć w lęku. Jeżeli Bóg ze mną, któż jest przeciwko mnie?
If God be for me, who can be against me?
Jeśli Bóg jest po mojej stronie, kogóż mam się bać?
If God is on my side, whom shall I fear?
Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą.
Fear not, for I am with you. I will never leave you nor forsake you.
Nie opuszczę cię ani cię nie pozostawię.
For lo, I will be with you always, even unto the ends of the earth.
A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga, to jest tych,
All things work together for good to those who love God and are called according
którzy są powołani według postanowienia Boga.
to his purpose. Beautiful, beautiful, beautiful stuff.
Piękne, piękne słowa.
Father, I pray for every person here tonight
Ojcze, modlę się za każdą osobę, która tu jest i która nie doświadczyła i nie jest świadoma Twojej miłości.
that has not experienced and been conscious and aware of your love. I don't want this just to be a message.
Nie chcę, żeby to było tylko kazanie.
I'm asking you by your Holy Spirit to take this and make it a revelation in people's lives.
Proszę Cię przez Ducha Świętego, żebyś zmienił je w objawienie w życiu ludzi.
Enough of a revelation that it will drive fear
Objawienie, które przepędzi lęk z ich życia.
out of their lives. Let this be a beginning, a foundation for people to not have to live
Niech to będzie początek, fundament, na którym ludzie będą budować życie bez lęku. Modlę się, żeby to był nowy dzień, dzień śmiałości, dzień odwagi, dzień nowych początków, dzień, w którym można zostawić za sobą kłamstwa i z odwagą stawić czoła przyszłości.
in fear. I pray that this would be a new day, a day of boldness, a day of courage, a day of new beginnings, a day to let go of what lies behind and face the future courageously. We thank you, God, for your love.
Dziękujemy Ci, Boże, za Twoją miłość w imieniu Jezusa.
In Jesus' name. Amen. Amen. Well, if we truly understand just how much God loves us, then we can know beyond a doubt that we don't need to live in fear, and we can begin to confront fear and live courageously.
Jeśli naprawdę zrozumiesz, jak bardzo Bóg Cię kocha, to bez wątpienia dowiesz się, że nie musisz żyć w lęku. Zaczniesz mierzyć się z lękiem i żyć odważnie.